Bitcoin 61 800. Górnicy nie sprzedają swoich bitcoinów. Takich sytuacji w przeszłości widzieliśmy 4, kiedy górnicy najpierw wyprzedawali się, a później bardzo dynamicznie te wyprzedaże spadały. Historycznie cena bitcoina od tych poziomów odbijała się przynajmniej na kilka tygodni. Czy ten moment okaże się w związku z tym lokalnym dołkiem? Liczba otwartych pozycji na giełdach nie spadła tak mocno, jak spadła cena. Liczba otwartych pozycji utrzymuje się na dużo wyższym poziomie niż z okresu kwietnia 2024, kiedy cena była również bardzo niska. Ten pattern przypomina mi pattern z października 2021, kiedy we wrześniu cena oraz liczba otwartych pozycji spadły do minimów, następnie odreagowanie wzrostowe, po czym ponowny spadek ceny i cena dorównała wtedy dołkom z września, natomiast liczba otwartych pozycji utrzymywała się cały czas na wyższym poziomie. Identyczną sytuację możemy obserwować w tym momencie, czyli cena w maju odbiła się, następnie spadła do poziomów z maja, a liczba otwartych pozycji nadal utrzymuje się znacznie, znacznie wyżej i wtedy dla ceny bitcoina był to czas lokalnie dobry, to znaczy przez około 24 dni ta cena wzrastała, po czym jednak zaczęła spadać. Oczywiście to nie znaczy, że tak będzie i tym razem, ale krótkoterminowo, czyli w przedziale 20-20 kilku dni, ten scenariusz mógłby być prawdopodobny. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, a to jest kanał Julian Crypto. Krótkoterminowi holderzy również nie sprzedają swoich bitcoinów i historycznie takie okresy jak obecny, gdy wcześniej były duże sprzedaże bitcoinów, po czym te sprzedaże malały, czyli metryka STH-SOPR spadała do niskich poziomów, były to dla bitcoina, no właśnie, dobrymi momentami pod akumulację, przynajmniej lokalną, w większości sytuacji, ponieważ Bitcoin krótkoterminowo po takich sytuacjach zaczynał rosnąć. Widzieliśmy plus 50% w 35 dni, 26% w 28, 99% w 140, no jednak zdarzały się i spadki, minus 32 w 28 dni. Choć jeżeli postaralibyśmy się o nieco większą precyzję i dokładność, to być może okazałoby się, że pojawiły się wzrosty plus 30% w 70 dni. A jak będzie tym razem? Widzieliśmy już spadki przez ostatnie 28 dni, kilkanaście procent, więc odreagowanie wzrostowe mogłoby być sensowne. Na krótszych interwałach obserwuję zawsze metrykę stóp finansowania, która pokazuje, czy traderzy już zaczęli się bać i widzimy, że tego strachu na szerszych interwałach jeszcze nie było. To znaczy nie było takich spadków tej metryki poniżej poziomu 0, a jeżeli by się takie pojawiły, to dla mnie byłby to prawdopodobnie bardzo fajny czas na zakupy. Dodatkowo metryka pokazująca zakupy wśród traderów na Binance i na Coinbase Gdy ta metryka wybija wysokie obszary, oznacza to, że kupują traderzy na Binance. Gdy ta metryka wybija niskie poziomy, zakupy przeważają wśród traderów na Coinbase. I przez ostatnie tygodnie widzimy, że zakupy właśnie przeważają wśród traderów na Coinbase, co historycznie pokrywało się ze spadającym bitcoinem lub już sięgającym swoich poziomów wsparcia. A zatem potencjalnie lepszy czas na akumulację, tym bardziej po tak długiej akumulacji wśród traderów na Coinbase. Ale nie można byłoby analizować bitcoina bez obserwowania SP500 i indeksu dolara, który to od 2 dni systematycznie podbija na wartości. Mówimy tutaj o DXY. Choć te podbitki nie są znaczące, to jednak taki ruch wzrostowy mógłby być dla ceny bitcoina nieco stresujący. Jednak obserwując SP500, które od czasu poprzedniej sesji zyskało o 0,4%, to był dla bitcoina dobry znak. Zwróćcie też uwagę na to, że 25 czerwca SP500 otworzyło się znacznie wyżej niż 24 czerwca i dosłownie na kilka godzin po tym otwarciu cena bitcoina wywindowała jeszcze wyższe poziomy, zyskując ponad 1,5% w godzinę. Dlatego właśnie warto obserwować rynki, ponieważ ich otwarcia bardzo często mogą wpływać na wycenę bitcoina, a jeżeli mówimy o wycenie bitcoina, nie moglibyśmy pominąć wyceny altcoinów. Przykładowo Pepe, który w ostatnich tygodniach robi furorę i zaraz po otwarciu SP500 powyżej swojego wcześniejszego poziomu, token Pepe zyskał w 2 godziny ponad 7%. Myślę, że dla niektórych 7% to już nie jest mało. Więc wbijcie dzisiaj o 14:30 na MaxData.app, na otwarty Telegram, gdzie będziemy analizować odczyty danych z USA aż do godziny 15:30 do otwarcia rynków, bo tak jak ostatnim razem mogą zyskiwać lub tracić konkretne altcoiny i przede wszystkim Bitcoin. W dniu wczorajszym o godzinie 19:16 pojawiła się informacja na CoinDesk, że Solana dodaje nową funkcję, która umożliwia płatności Solaną wśród innych aplikacji. Jeszcze raz powtórzę, ten artykuł został dodany na CoinDesk o godzinie 19:16, czyli na platformie, która uznawana jest z jedną z najszybszych na świecie i najbardziej wiarygodnych. Funkcja, o której jest mowa, jest naprawdę ciekawa i można płacić na różnych platformach, m.in. na Twitterze, za pomocą sieci Solana. I tak jak widzimy, wydaje się to być intuicyjne i proste. Zatem potencjalnie po takiej informacji sieć Solana oraz jej token SOL mogłyby doznać przynajmniej lokalnego hype'u. A długoterminowo taka informacja z pewnością dla Solany będzie korzystna. Jednak zwróćcie uwagę, ta informacja została dodana na MaxData.app dla użytkowników już o godzinie 15:12 w dniu wczorajszym. Dodatkowo użytkownicy MaxData otrzymali powiadomienie na Telegramie o tej informacji o godzinie 15:12 Z zapytaniem zdecyduj, czy zamierzasz spekulować po nowym wpisie na blogu Solana. Użytkownicy dodatkowo otrzymali podsumowanie po polsku z opisem tego, na czym polegają te funkcje. I jak czytamy, Solana pozwala teraz użytkownikom łatwo wykonywać transakcje blockchain na stronach internetowych i w mediach społecznościowych za pomocą czegoś, co nazywa się działaniami. Te działania są udostępnialne za pomocą łączy, zamieniając dowolną platformę online w miejsce transakcji blockchain. Ten ruch ma na celu uczynienie korzystania z blockchaina tak łatwym jak przeglądanie internetu, mając nadzieję, że więcej osób zacznie korzystać z Solany do różnych działań online. I co jest najfajniejsze, użytkownicy MaxData.app, gdy otrzymują taką informację, mają również dwa przyciski. Tych przycisków teraz nie widzicie, bo ja już jeden z nich kliknąłem, natomiast te przyciski to jest tak albo nie, czyli czy zamierzasz spekulować pod ten news, czy nie. I na podstawie tego, co się aktualnie dzieje na rynku oraz danego newsa, użytkownicy oceniają, czy decydują się grać pod daną sytuację. I w tym przypadku zaledwie 40% zdecydowało za zagraniem pod tego newsa. Tak widzimy w odpowiedziach na MaxData DAO. Dlaczego tylko 40% osób zdecydowało się za rozgrywaniem tego newsa, a nie na przykład 80%? Również nie zdecydowałem się od razu rozgrywać tego newsa, ponieważ ta informacja została opublikowana, kiedy Solana była na swoich lokalnych szczytach i prawdopodobieństwo odreagowania tych wcześniejszych wzrostów i dotarcia na przykład te niższe poziomy, które są zaznaczone liniami alertów, jest bardzo duże, pomimo tego, że została opublikowana, wydawałoby się, bardzo pozytywna informacja. Innymi słowy, jeżeli powrócimy na wcześniejsze poziomy, potencjalnie Solana może być dla mnie bardzo łakomym kąskiem do rozgrywania wzrostów. I jeszcze raz powtórzę, CoinDesk, jedna z największych platform na świecie, uznawana za najszybszą i najbardziej wiarygodną, tę informację opublikowała o godzinie 19:16 w dniu wczorajszym. Na MaxData.app natomiast ta informacja pojawiła się już 4 godziny wcześniej o godzinie 15:12 wraz z tłumaczeniami, opisem całego artykułu, predykcją ze strony AI oraz głosowaniem społeczności DAO. Dlatego właśnie warto mieć najwyższy dostęp Tier 3 na MaxData.app. A jakie są praktyczne korzyści? No to na przykład takie, że jak w ostatnich tygodniach cena bitcoina straciła ponad 11%, w tym samym czasie moje konto na spocie zyskało ponad 16%. I zwróćcie uwagę na te wzrosty zysków stabilne, systematyczne, które się powtarzają. To nie są przypadkowe wzrosty. To nie jest trzymanie jednego altcoina, który cały czas rośnie, ale wykorzystywanie rynkowych sytuacji, takich jak na przykład listingi, które pojawiają się automatycznie na MaxData.app. Ostatnie 3 plus 4% w 3 godziny 3%, choć wśród nich był i listing, który stracił około 0,4% w 2 godziny, to mimo wszystko większość listingów przeważnie wychodzi na znaczny plus. Ja dostaję te informacje na mojego Maximus Alert Bota. Wyglądają te informacje dokładnie tak, czyli jest podany token, giełda, która zamierza listować ten token i czy ta informacja jest niejawna, czyli inside info, czy już jest oficjalna. No ale przede wszystkim mam dostęp do moich pro alertów i alertów oraz automatyzacji handlowych. Tak na przykład automatyzacja handlowa, którą tworzyłem na jednym z poprzednich materiałów. Zwróćcie uwagę, po jakiej cenie kupiła za mnie token Pepe i w którym punkcie oraz Bitcoina i również w którym punkcie. I takie zakupy, które się dzieją, które wcześniej zaprogramowałem, w momencie, gdy są realizowane, automatycznie jest również powiadomienie właśnie na moim Maximus Alert Bocie, czyli czas, w którym został dokonany zakup oraz po jakiej cenie dany token został kupiony. Oczywiście wykorzystuję również moje alerty i proalerty. Tak na przykład takie bardzo proste proalerty, które stworzyłem, informujące o tym, że Bitcoin nagle ma chwilową pompkę, czyli zaczyna rosnąć, co może sugerować możliwy wzrost altcoinów. Tak zwróćcie uwagę, w ostatnich 24 godzinach otrzymałem takie powiadomienie dwukrotnie o godzinie 5:06 oraz o godzinie 11:52 wraz z opisem, że ten proalert ostrzega przed nagłym wzrostem altcoinów, który może być spowodowany wzrostem bitcoina, co nie jest poprzedzone jego wcześniejszymi spadkami. I takie alerty, między innymi właśnie takie proalerty, pozwalają mi generować dziennie dodatkowe zyski, ponieważ zwróćcie uwagę, zaraz po takim wystrzale bitcoina, co działo się między innymi z ceną na przykład właśnie tego tokena Pepe w pierwszej sytuacji plus 3% wzrostów w 35 minut. Ja akurat byłem bardzo zadowolony, wykorzystując tę sytuację, ponieważ byłem przed moim porannym treningiem. Druga sytuacja, 11:52 plus 3% na Pepe w niecałe 2 godziny. No i oczywiście tych powiadomień, czyli alertów i proalertów może być więcej, ale nie chodzi o to, żeby ich było dużo, tylko chodzi o to, żeby one były skuteczne. Skupiam się przede wszystkim nie na tych kółeczkach, które oznaczają takie proste alerty, które gdzieś wcześniej zaprogramowałem, tylko skupiam się na kwadracikach, czyli tak zwanych proalertach, które są złożone przynajmniej z kilku warunków i na tej podstawie można wykorzystywać okazje rynkowe do tego, żeby nawet w momencie, gdy Bitcoin traci na wartości przez ostatnie tygodnie, żeby nasze portfolio puchło. Na sam koniec tylko dodam, że na MaxData.app uważam, że warto mieć dostęp tier 3, jeżeli spekulujecie na altcoinach, a jeżeli myślicie o MaxData.app w długim terminie, przynajmniej roku, to pomyślcie, naprawdę mocno pomyślcie o dostępie lifetime. Przede wszystkim dlatego, ponieważ macie wszystkie funkcje przy jednorazowej płatności i nieważne, czy to jest tier 1, tier 2 czy tier 3, zawsze potem można dokupić większy dostęp, dopłacając różnicę.
Natomiast macie już zagwarantowany dożywotni dostęp do MaxData.app bez dodatkowych miesięcznych kosztów, a jednocześnie alokację na przyszłe tokeny MaxData.app, które mają być już możliwe do zakupu na platformie w tym tygodniu. Natomiast jeżeli ktoś będzie kupować tylko tokeny, nie poprzez dostęp Lifetime, wtedy będą one dwa razy droższe. Natomiast poprzez dostęp Lifetime otrzymujemy dwa razy większą alokację i teraz moim zdaniem warto z tego skorzystać, ponieważ te dostępy cały czas drożeją i zostało bardzo niewiele w tej obecnej rundzie, a w związku z tym jest to prawdopodobnie ostatnia taka sytuacja, w której można je nabyć po tak niskich cenach. Tier 3, jeżeli ktoś uwielbia spekulować na altcoinach, tier 2, jeżeli ktoś lubi tradować na bitcoinie plus jest rodzajem analityka, czyli lubicie samodzielnie obserwować wykresy, natomiast tier 1 typowo dla hodlerów, jeżeli chcecie zasubskrybować czyjeś powiadomienia i alerty i ufacie tej osobie, na przykład możecie zasubskrybować moje alerty albo innych użytkowników. Natomiast tutaj nie ma wielu możliwości analitycznych, tak jak w przypadku tier 2, a w przypadku tier 3 wielu narzędzi do spekulacji pod altcoiny. Na koniec dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, jak wy podchodzicie do rynku, jakie są wasze predykcje na najbliższy czas. Oczywiście to nie były ani porady inwestycyjne, ani sugestie, że coś wzrośnie lub spadnie. Pokazuję wam dane po to, żebyście samodzielnie wyciągali na podstawie tych danych wnioski i ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.